Jasne. Więc idziemy? No jasne, tylko że wiesz. Silnik jest taki trochę uszkodzony, trochę beczka tak tam mu odpadła, która ma służyć za silnik. No więc stary, myślę, że nie uda nam się stąd pójść, uciec, czy co innego jeszcze. No to co teraz robimy? Nie wiem. Chyba musimy tylko czekać i jakoś naprawić. No dobra. Zobaczę, czy moje mocy coś potrafią jeszcze. No, Bricksy, szybko, pomóżcie, wskórajcie coś. Cz, co one robią? Skąd ja mam to niby wiedzieć? Zrobiły portal? No, widocznie tak. To co, wchodzimy? Jasne. Boże, nigdy nie byłem w portalu. Ciekawe, jak tam jest. Ui! Pik. Dobra, teraz ja. I na bombę! Pik. Pik. O, dzięki, Brik, Briku. Tyk, tyk, tyk. Power Man. Odcinek czwarty. Sezon pierwszy. Pełny skład. Au! Wiesz, gdzie nas przerzuciło? Nie mam pojęcia. Zaraz. Chyba coś znów mam w kieszeni. Tyk. Zaraz. Ten sam przycisk, który pomógł mi znaleźć ciebie. Co? Jaki przycisk pomógł mi... Pomógł ci mnie znaleźć? Myślałam, że sam mnie w ogóle zwerbowałeś. A gdyby nie ten przycisk, to bym tutaj nie był? Boże, słabizna z ciebie jest. E, tam. Czekaj. Tyk, tyk. Co tam masz? Chyba znów jakieś coś, co pomoże nam znaleźć kolejnego super typa do naszej, yy, do naszego składu. Zaraz. P D L? P D L? P D L? No co ty, ten twój komputerek z przycisk zwariował? Chyba nie. Lloyd. Jaki Lloyd? Król P D L? P D L mają króla, władcę? Dziwne. No nie. Dobra.
O, jesteśmy blisko. Zaraz, on jest w jakimś kryptarium? Kryptarium za co? Zgłosili podobno coś tam, że jacyś więźniowie uciekają, dlatego przyszedł do kryptarium z, z, z kolegą swoim P D L-em. No i niestety to była pułapka i go złapali. No znaczy ich. Aha. Więc co, idziemy pomóc? No, dobra. Chodźmy. Dobra, tam jest strażnik. Dziwne, że jeszcze nas nie widzi. No nie, to co my teraz robimy? Zaraz, chyba wiem. No co? Chyba mogę się jakoś wznieść, albo wiem, pójść do świata kwantowego. Potem będę mógł jakoś e, pójść do jego rybki czy młotka i potem odwrócić jego uwagę, aż... Psiu. No, lepszy pomysł. To chodź, idziemy. Wrota są zamknięte. Co zrobimy? Może znów moje klocki będą mogły coś z tym zrobić. Daję cię, Bricksy, daję cię! Co one robią? A nie mam pojęcia. Aha, podniosły bramę. No to chodźmy. Dobra. Ej, ale nic tu nie ma. No, to jest dość dziwne. Rozejrzę się. Psiu. Co? Co jest? Kto strzelił? Aha, to pułapka. Trzy. Au. Okej. Czas trochę postrzelać. Piu, piu. Ugh. Ugh. Okej. Okay. E, ty. O, Marian. E, e, nic mi nie jest. Klocki, uwolnijcie ich. Co one robią? Nie wiem, zachowują się jak dynamity. Piu, piu. No tak, zrobiłeś dynamitami. O, dzięki za pomoc. Lloyd. Tak? Potrzebujemy cię. Władcy czasu chcą opanować cały świat, wszystkie krainy. Bez ciebie sobie nie damy rady. Jeśli mnie potrzebujecie, no to spoko. Dzięki. Klocki, teleportujcie nas. A ty, Zane, posprzątaj. Pik. Drugi raz dzisiaj się przenoszę. Pik. Pik.
Gdzie jesteśmy? Nie wiem, chyba na jakiejś plaży. Yy, panowie, znów mam mój magiczny guziczek. Yy, kazał mm, przyjść nam tutaj, by yy, odnaleźć Hejtmana. Hejtmana? Tego legendarnego, superowego Hejtmana? No. Który w pierwszym sezonie Lego City ocalił miasto? No. Tego, który potrafi zmieniać swoją bronią typków z twarzami bez twarzy? No. Tego z tym mieczem, który tak ciacha klocki, że mogą się zamienić w klocki? No. Super! Panie Hejtmanie? Tak. Boże, możemy autografy? Później, chłopaki. Możecie. Później, Hejtmanie. Dobrze. No to co, znów ktoś chce mojej pomocy? Tak, bardzo. Chcemy, byś e, do nas dołączył, do naszej grupy. A jak się nazywa? E, nazywamy się... Nazywamy się... Wymyśl coś. Nie wiem, nie wiem. Powermani. No dobra. Ile was jest? Trzech właśnie tutaj, ale ma być pięć. Chcesz do nas dołączyć? No, ale dlaczego? Dlatego, że władcy czasu chcą zniszczyć wszystkie krainy dzięki przez ostrza czasu. Mają żelaznego fatum i całą armię. No dobra. To co, mówisz, że ma być nas pięć? Mhm. To jednego jeszcze brakuje. Ty... Co? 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 Ciąg dalszy nastąpi.